Można spontanicznie,
Albo rozsądnie i według planu.
na leniucha, na wypasie, nowocześnie.
No co ty, aktywnie. Ale z klasą. I wygodnie.
Nieważne jak lubisz podróżować,
Ważne, by była to podróż wyjątkowa.
to nas łączy.
Dlatego wyruszamy na fascynujące i ciągle nieodkryte pogranicze polsko-słowackie.
By pokazać Wam miejsca, które warto odwiedzić zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie granicy. Wody zdrojowe, zabiegi lecznicze, górski mikroklimat i do tego przepiękne widoki. To najczęściej wymieniane atuty uzdrowisk południowej części Polski. Wzdłuż słowackiej granicy znajduje się ich aż 12. My z Kasią wybieramy się dzisiaj do dwóch z nich na Podkarpacie. Do Rymanowa Zdroju i do Iwonicza Zdroju.
Odwiedzimy także naszych południowych sąsiadów i jedno z najpiękniejszych uzdrowisk słowackich, Bardejowskie Kupele.
A więc?
Zapraszamy.
I'm getting hot, hot, and I'm feeling good, but I need some more.
Wyjątkowa przestrzeń do biegania, idealnie czyste powietrze, to najczystszy region w Polsce.
Tak, jeden z najczystszych. Znajdujemy się właśnie w Dolinie Czarnego Potoku. Tutaj powietrze jest ostre oraz nasycone jodem.
Nasycone jodem, czyli taki klimat trochę morski połączony z górskim.
Tak, można to nazwać właśnie takim miksem dwóch klimatów.
Super przestrzeń do uprawiania sportów takich zewnętrznych, biegania właśnie. Dużą popularnością cieszy się ta dyscyplina tutaj w tym regionie?
Tak, cały czas jest rosnąca popularność. W związku z tym zdecydowałem się organizować biegi, między innymi Zamczyska Trail, ultramaraton Jaga Kora i wspólnie z moim klubem biegacza Finiszem Rymanów bieg między zdrojami.
Dużo osób bierze udział w tych biegach?
Mniej więcej 150 osób udało się zgromadzić na Jadze i Zamczyskach, podobna ilość również na Międzyzdrojach w tym roku.
Czyli bieganie jest popularne w tym regionie, zdrowe przede wszystkim, bo w takim klimacie, na takim podłożu miękkim, leśnym, to dla naszego kręgosłupa i kolan też jest dużo lepszy wybór niż na przykład bieganie w mieście.
Dokładnie. Bieganie po asfalcie znacznie bardziej obciąża stawy i mięśnie. Tutaj oprócz miękkiego podłoża jeszcze zróżnicowanie terenu powoduje, że pracują cały czas inne grupy mięśniowe, przez co nie obciążamy tak stałym rytmem mięśni i stawów.
No to biegnijmy dalej.
Kasia postanowiła pobiegać, ja tymczasem wybieram się na spacer po Parku Zdrojowym. Towarzyszyć mi będzie pani doktor Iwona Olejnik. Uzdrowisko Rymanów znane jest z leczenia dzieci, ale trzeba powiedzieć, że w ostatnich latach zmienia swój charakter.
Tak, uzdrowisko zmienia swój charakter, można powiedzieć, zewnętrznie, ponieważ odbudowujemy bazę naszą zabiegową i noclegową. Natomiast jeśli chodzi o charakter typowo leczniczy, to nie zmieniamy. Nadal skupiamy się przede wszystkim na leczeniu uzdrowiskowym dzieci.
Ale oferta dla dorosłych także tutaj była i jest, prawda?
Tak, oczywiście oferta dla dorosłych jest i również ją poszerzamy. W 2017 rozszerzyliśmy ofertę dla dorosłych o leczenie kobiet po mastektomii oraz neurologię. Również jeśli chodzi głównie o to lecznictwo uzdrowiskowe dzieci, wyszliśmy naprzeciw oczekiwaniom rodziców i leczymy otyłość wśród dzieci.
Jakie zabiegi są dzisiaj proponowane, jakie zabiegi oferuje uzdrowisko Rymanów i na czym polega to leczenie, jak to wygląda?
Prawda? W Rymanowie głównie skupiamy się na leczeniu tak naprawdę wodą, tak? Bo Rymanów słynie z wód, leczniczych wód mineralnych i oczywiście to powietrze, które można wdychać spacerując po naszym parku.
Powietrze też. Idzie w parku, oddycha i człowiek się leczy.
Oczywiście tak. <laughs> Leczymy. Natomiast jeśli chodzi o dorosłych, zarówno i dzieci, są to górne, dolne drogi oddechowe, układ ruchu i układ moczowy, tak? Także dysponujemy szerokim pakietem zabiegów, które te właśnie schorzenia leczymy.
No ale mi rzeczywiście najbardziej Rymanów Zdrój kojarzy się jednak z leczeniem, z wodami leczniczymi. To co? Do pijalni zaglądniemy?
Tak, idziemy do pijalni.
To idziemy.
W samym środku parku zdrojowego znajduje się pijalnia wód mineralnych. Podaje się tutaj trzy wody lecznicze. Ich nazwy nawiązują do założycieli uzdrowiska Anny i Stanisława Potockich.
No i co, Kasiu, jak ta woda?
Klaudia całkiem w porządku. O walorach smakowych nie myślę, bardziej o zdrowotnych.
Jest jeszcze Celestyna i Tytus i tak naprawdę wszystkie trzy imiona nie są przypadkowe.
Nie są przypadkowe. Pochodzą te imiona od rodziców założycielki Anny Potockiej, Tytus to tatuś, Celestyna mamusia, a Klaudia była to ciotka naszej założycielki.
A my oczywiście polecamy wszystkie trzy źródła bijące tutaj w Rymanowie Zdroju.
My również.
Zdecydowanie polecam. Na koniec wraz z panią Justyną Szepieniec odwiedzamy zakątek bajki, który jak widać jest atrakcją nie tylko dla najmłodszych. Pani Justyno, zatem jak można spędzać czas w Rymanowie?
Aktywnie z dzieciakami, z całymi rodzinami. Ścieżki zdrowia, trasy turystyczne, trasy etnograficzne. Można pojeździć na koniu i w siodle, i bryczkami, w zimą zorganizować kulik. Można pojechać nad wodę, tutaj nad uzdrowiskowy Tabor, gdzie jest cicho, spokojnie i bezpiecznie. Dla bardziej wytrawnych pływaków polecamy Rudawkę Rymanowską ze ścianą Olzy, gdzie można wynająć kajak, można popływać łódką, rowerkiem.
Czyli co? Rymanów Zdrój polecamy dla rodzin, z dziećmi, dla każdego.
Zdecydowanie dla każdego. Dla młodszych, dla starszych, dla każdego.
Naszym kolejnym punktem jest Iwonicz Zdrój. Z Rymanowa Zdroju można się tutaj dostać pieszo, szlakiem przez Beskidzkie Połoniny, trasą rowerową lub samochodem.
Iwonicz Zdrój jest jednym z najstarszych uzdrowisk w Polsce. Kuracjusze przyjeżdżają tutaj od 440 lat.
Zabytkowa architektura kurortu wzorowana była na budownictwie szwajcarskim. Została wzniesiona w XIX wieku dzięki hrabiom Załuskim.
My jesteśmy w miejscu teraz historycznym. Wieża, charakterystyczna wieża dla Iwonicza.
Warto tutaj wspomnieć o rodzinie Załuskich, dzięki któremu rzeczywiście taki drugi jakby rozkwit tutaj tego miejsca nastąpił. To oni wybudowali to, co teraz widzimy. Oczywiście częściowo to zostało przebudowane, ale układ charakterystyczny zabudowy został taki, jak właśnie wymyśliła Amelia Załuska.
No jeśli chodzi o historię, to Iwonicz Zdrój też z tego względu ma taki charakter międzynarodowy, prawda?
No, zdecydowanie jest to uzdrowisko międzynarodowe. W ogóle jest najstarszym i największym uzdrowiskiem w województwie podkarpackim. Za początek zdroju uważa się rok 1578, kiedy to Wojciech Oczko, nadworny medyk króla Stefana Batorego, w dziele Cieplice opisał istniejące tutaj wody lecznicze. I ta data jest uważana za początek uzdrowiska właśnie w tym miejscu. Później już w XVII wieku o właściwościach tych wód można było przeczytać w prasie w Europie Zachodniej. Przypisywano im wręcz wartości cudotwórcze, cudowne. Dlatego już wtedy do Iwonicza zjeżdżali ludzie praktycznie nie tylko z kraju, tylko właśnie z zagranicy, z Europy Zachodniej.
Takie czasy, kiedy te uzdrowiska były popularne, kiedy pojawiali się tu ówcześni celebryci, to także dwudziestolecie międzywojenne, prawda?
Także no, tych osobistości w Iwoniczu rzeczywiście znanych z historii było bardzo dużo. W okresie międzywojennym między innymi na przykład bardzo chętnie przyjeżdżali tutaj artyści operowi. Bywał tutaj Jan Kiepura, bywał Adam Didur. Do tej pory zresztą w Iwoniczu odbywa się festiwal imienia właśnie Adama Didura. Jest to festiwal operowy.
Z czego wynika popularność tego miejsca, Iwonicza Zdroju?
No, przede wszystkim ten mikroklimat, który tutaj panuje. Czyste, nieskażone powietrze. Jesteśmy oddaleni od wielkich aglomeracji, od przemysłu. To powietrze tutaj naprawdę jest świeże.
I rzeczywiście, tak jak się z wieży popatrzy, to dookoła las.
To otoczenie właśnie tego lasu tutaj, które otacza tą dolinę, wpływa bardzo korzystnie na ten mikroklimat, za którym tutaj ludzie przyjeżdżają.
Wdychajmy zatem.
Delektujmy się.
Wszyscy wiedzą o tym, że w Iwoniczu jest pijalnia wód zdrojowych, ale nie wszyscy mogą znać legendy z nimi związane.
Tak rzeczywiście jest taka legenda. Król Jan III Sobieski, szukając uzdrowiska dla królowej Marysieńki, zalecił swojemu lekarzowi przebadanie i opisanie źródeł iwonickich. Skończyło się to bardzo ciekawym opisem źródła, które później zostało nazwane Bełkotką. Można w tym opisie przeczytać między innymi, że mieszkańcy pobliskiej wsi zwanej Iwaniec, codziennie pijący tą wodę, nigdy nie chorują, a wręcz przeciwnie, są rześcy i silni, dożywając do 150 roku życia bez odczuwania najmniejszych starczych dolegliwości.
Powiedzmy o tych źródłach, ile ich jest, jakie są ich rodzaje.
Na terenie uzdrowiska jest <clears throat> 7 ujęć. Są to wszystkie ujęcia odwiertowe o głębokości od 230 do 860 metrów. W zasadzie w każdym tym ujęciu jest nieco inna woda. Gdzie nie wszystkie wody nasze wykorzystywane są w działalności leczniczej. Część tych wód wykorzystywana jest w produkcji jedynego leku, jakim jest sól jodobromowa iwonicka oraz całej gamy kosmetyków.
Muszę jeszcze o jedną rzecz zapytać, bo powiedział pan, że są tu odwierty, czyli tu są też górnicy, tak?
Taka była konieczność, że należało stworzyć zakład górniczy, zatrudnić górników, którzy zajmują się eksploatacją tych wód.
To my w takim razie teraz idziemy. Marcin wybierze sobie wody, a ja zapewne kosmetyki.
A ja zapraszam.
Ruszamy na Słowację do Bardejowskich Kupeli, kurortu położonego na przedmieściach Bardejowa.
Bardejów to przykład miasta o świetnie zachowanej architekturze średniowiecznej. Starówka miasta znajduje się na liście zabytków UNESCO.
Kilka kilometrów dalej leżą Bardejowskie Kupele, międzynarodowy kurort, który został spopularyzowany za czasów monarchii austro-węgierskiej za sprawą m.in. żony Franciszka Józefa I, cesarzowej Sisi.
Zaczynamy drugi dzień naszego zwiedzania polskich i słowackich uzdrowisk. Jesteśmy w Bardejowskich Kupelach i tak historycznie się czujemy. Znaczy przynajmniej ja, nie wiem jak ty.
Historycznie, bo miejsce też jest historyczne. Przebywała tutaj cesarzowa Sisi.
Sisi k nám prišla 1. júla roku 1895 ako 58-ročná a zotrvala tu 21 dní. Prišla sem práve z toho dôvodu, že sa nevedela po fyzickej a taktiež psychickej stránke spamätať zo smrti svojho jediného syna Rudolfa, ktorý z doteraz neobjasnených príčin spáchal samovraždu. Predtým, ako navštívila naše kúpele, navštívila mnoho kúpeľov taktiež v Nemecku, Švajčiarsku a Francúzsku. A naše kúpele navštívila aj práve z toho dôvodu, že veľmi významné osobnosti ako Mária Luisa Napoleonova žena alebo taktiež ruský cár Alexander I navštívili naše kúpele, čiže môžem povedať, že urobila takú dobrú reklamu.
Cesarzowa tutaj była, a pamiątki po niej pozostały do dzisiaj, tak?
Pred necelým rokom sme vlastne otvorili nový apartmán, muzeálny apartmán Sisi, a v ňom môžete vidieť repliku pohárov, z ktorých Sisi pila prameň Lobogo, ktorý bol neskôr po nej pomenovaný. Dnes ho môžete ochutnať aj vy v kúpeľnej kolonáde pod menom Alžbeta. A taktiež nechala mestu Bardejovu a taktiež v Bardejovských kúpeľoch máme repliku 19 diamantového prstenia.
Do dzisiaj, z tego co wiemy, kontynuujecie takie historyczne tradycje, między innymi ten Dzień Elżbietański.
Áno, každý rok, už 14. rok, tento rok to bolo Alžbetínsky deň, kde u nás môžete vlastne mať neskutočne bohatý program. Tuto môžete vidieť dobové scénky, historický pochod a taktiež si vypočuť hudbu práve z obdobia, kedy Sisi žila.
Miejsce historyczne, to bardzo ciekawe, co nam pani opowiedziała, ale teraz trzeba by się wybrać i pozwiedzać.
Tak, i pozwiedzać. Pozwiedzajmy zatem kurort, ale zanim to myślę, że warto zobaczyć apartament cesarzowej Sisi, no i repliki. Dzień dobry.
Dobrý deň, vitajte v kúpeľoch.
Dzień dobry.
Dobrý deň, vitajte.
Proszę nam opowiedzieć o tym miejscu, do którego przyszliśmy.
Tak nachádzame sa v kolonade, čo je centrálna časť Bardejovských kúpeľov, kde je vyvedených 8 hlavných prameňov a kde sa liečia pitnou kúrou hlavné choroby traviaceho traktu.
To co?
Co, idziemy spróbować. Czyli tak, jakie mamy rodzaje wód i na jakie schorzenia?
Minerálne pramene na Slovensku sú jedny z najlepších v strednej Európe. Dokonca sa dajú porovnávať len s prameňmi vo Vyši a v minulosti sa tradovalo, že naše pitné kúry sú lepšie ako v Karlových Varoch.
To je jedna charakteristika. Druhá charakteristika, že máme celé spektrum rôznych chorôb, pitných kúr, čo sa týka zloženia minerálneho a čo sa týka jednotlivých stopových prvkov. Máme ich 8 druhov, čo je veľmi dôležité. Liečime tu choroby predovšetkým traviaceho traktu, to znamená žalúdok, dvanástorník, tenké, hrubé črevo, podžalúdková žľaza, pečeň, obličky, ale aj niektoré iné ďalšie choroby, predovšetkým cukrovku. Z našich prameňov, taký by som povedal najvzácnejší a najatraktívnejší je prameň Herkules, ktorý je najsilnejší na Slovensku, pretože obsahuje až 10 gramov minerálnych látok. Ostatné minerálne pramene obsahujú 2 až 3 gramy v jednom litri. A traduje sa podľa štatistiky, podľa skúsenosti pracovníkov, ale aj podľa niektorých štúdií, že Herkules pozitívne vplýva na mužskú potenciu. A to z toho dôvodu, že obsahuje vysoké množstvo soli a obsahuje tu aj brom, ktorý trošku pôsobí tlmivo na tú takú mužskú vzrušivosť.
No to ciekawe, co pan mówi. Rzeczywiście szczególnie ten Herkules mnie zainteresował. Chyba przy tym źródle się znajdujemy. To ja mogę poprosić tak na spróbowanie?
Áno, áno, Herkules je známy svojím vplyvom na mužskú potenciu a na mužskú sexualitu.
Herkulesa.
Budem rád, keď to vyskúšate.
No, to może wystarczy.
Nech sa páči.
To co? Ja próbuję w takim razie.
Are y'all ready for something?
W smaku w porządku.
That make you feel good. That make you feel
Bardejowskie Kupele są trzecim największym uzdrowiskiem na Słowacji i jedynym w kraju o tak szerokiej ofercie leczniczej.
Prócz zabiegów leczniczych kurort oferuje wiele atrakcji dla turystów, a ci przyjeżdżają tu nie tylko ze Słowacji, ale także z Czech, Niemiec i Polski.
Co jest charakterystyczne dla bardejowskich kupeli? Czym się wyróżniają?
A tak Bardejovské kúpele sú kúpele, ktoré sú na východnejšej časti Slovenska a čo je zvláštne a osobité pre Bardejovské kúpele, to sú jediné kúpele na Slovensku, kde je pitná kolonáda, kde máme vyvedené viac ako 10 minerálnych prameňov. A čo je ešte také charakteristické, že Bardejovské kúpele sú administratívne súčasť mesta Bardejov, ale sú 6 km vzdialené od centra Bardejova, čiže je to také malé mestečko, ktoré žije svojím vlastným životom na rozlohe viac ako 30 hektárov.
Czyli to jest tak, że tu można na cały dzień przyjechać i spędzić na przykład cały dzień, nie wychodząc stąd, tak?
Áno, samozrejme.
W tym jednym takim miasteczku.
Áno, je to mestečko, kde poskytujeme, dá sa povedať, kompletný servis z hľadiska ubytovania, stravovania aj športových aktivít. V lete máme otvorené letné kúpalisko, ktoré je ohrievané vodou. Máme tu celoročné otvorený Aqua Vital Park, ktoré používame i pre našich klientov, pri návštevníkov. Je tu bohatá sieť reštaurácií. Máme aj športové aktivity, máme tu športový areál, kde máme dva tenisové kryté kurty, ktoré nám Realizovala firma z Poľska a funguje to 5. alebo 6. rok. Samozrejme v okolí máme 35 km značených turistických chodníkov. Sú tu krásne trasy, single trasy pre cykloturistiku a v okolí naozaj je tu široko spektrum kultúrnych pamiatkov.
Nie wiem jak ty, ale mnie najbardziej to te baseny i ten relaks zainteresował.
To co? No właśnie, ja myślę o kortach, wypożyczeniu rowerów, ale tak myślałam.
Ale może jednak na basen, co?
Baseny, baseny.
To co? Bardzo dziękujemy, <laughs> a my idziemy na basen teraz.
My wybieramy baseny. Finał naszej wycieczki w tej grocie solnej jest idealną opcją. Teraz już tylko czysty relaks.
Zdecydowanie polecamy przejazd przez trzy uzdrowiska, Iwonicz, Rymanów i Bardejów. No, można się zrelaksować.
Poczuć się młodziej, także polecamy gorąco.